dziewiętnastego marca po raz kolejny odbędzie się Ekstremalna Droga Krzyżowa. Zapisz się już dziś i dokonaj rewolucji w swoim życiu. W Sędziszowie Małopolskim do wyboru jest cztery trasy. Modlitwa, refleksja, zmaganie się z samym sobą, rozważania, wyzwanie. Każdy ma swoją intencję, każdy ma się o co modlić, za co dziękować. W tym czasie najczęściej o zdrowie, dla nas, naszych rodzin i znajomych, mówi ksiądz Paweł Pietraszek, lider rejonu Ekstremalnej Drogi Krzyżowej Sędziszów Małopolski. Rok temu wybuch pandemii uniemożliwił przeprowadzenie nabożeństwa Drogi Krzyżowej w tej formie. Tym razem jest nadzieja, że dojdzie do skutku. Ekstremalna Droga Krzyżowa. Co ją wyróżnia od tej przeżywanej w świątyni? Jak wyjaśnia ksiądz Paweł Pietraszek, chodzi o to, żeby przez trud i zmaganie doświadczyć spotkania z Chrystusem.
W innej formie, nie takiej, powiedzielibyśmy, klasycznej w kościele, że mamy stację Drogi Krzyżowej naokoło kościoła, jest krzyż, ministranci, ale my sami możemy właśnie nieść krzyż. Też wziąłem dzisiaj na spotkanie krzyż, o którym jeszcze za chwilę pewnie więcej powiemy, ale właśnie, żeby nieść krzyż i z tym krzyżem iść, no właśnie, w okolice dalszą albo bliższą i w ten sposób przeżyć takie nabożeństwo w trochę innej formie.
Znajdujemy się tutaj akurat w tym momencie przed krzyżem na Podlasku, znanym tutaj mieszkańcom regionu i okolic. I wieje wiatr i niewykluczone, że właśnie również w takich warunkach będzie nam, przyjdzie nam zmierzyć się z tą ekstremalną.
Tak jest, takich albo jeszcze nawet może gorszych, bo chociaż śniegu już nie ma, to może być jeszcze różnie, ale na pewno wiatr i do tego dodatkowo jeszcze noc, bo teraz jesteśmy, spotkaliśmy się w dzień, ale Ekstremalna Droga Krzyżowa odbywa się o godzinie, zaczyna się od godziny tak naprawdę dziewiętnastej, od mszy świętej, później jest wyjście, więc koło godziny dwudziestej, no i będzie noc do samego rana, więc to jeszcze dodatkowo noc dochodzi jako taka pewna, pewnego rodzaju trudność. No i w, no, w nocy tak samo wiadomo, że jest jeszcze zimniej, oprócz wiatru.
Uczestnik takiego nabożeństwa musi pamiętać o niezbędnym wyposażeniu, które można podzielić na kilka kategorii, na przykład odzież, łączność, wyżywienie.
Pewno dobre buty, które no, przewidują, przewidzą każdą pogodę, bo i może być właśnie i zimno, i może padać, może i śnieg, więc na pewno dobre buty, odzież na pewno ciepła, do tego jakieś jedzenie, jakieś picie. Nie robimy sobie pikników na ekstremalnej drodze krzyżowej, ale wiadomo, że przez te sześć, osiem, dziesięć godzin musimy coś zjeść albo się czegoś napić, więc to byłoby nierozsądne, żeby nie wziąć znowu nic ze sobą. Telefon oczywiście naładowany, latarka, jakieś baterie. No i zachęcamy w tym roku, aby wziąć ze sobą krzyż, który no, zrobimy czy sami, czy po prostu weźmiemy ze swojego mieszkania, ze swojej ściany ściągniemy krzyż, który będzie nam towarzyszył który też będzie takim świadkiem naszego i zmagania się, i, i trudu, i który później będzie nam przypominał ten czas przeżycia, przeżycia i spotkania się z Bogiem.
Ekstremalna Droga Krzyżowa jest dla każdego. Każdy może podjąć to wyzwanie. Z drugiej strony istnieją też opinie, że E D K traci przez to, że trasy są za długie. Mile widziane byłyby krótsze dystanse.
Jeżeli wiesz, że nie dasz rady przejść tych trzydziestu kilometrów, czy pozmagać się w nocy, w ciszy, w samotności, to po prostu trzeba uznać to, że to nie jest dla mnie i szukać innej formy duchowości.
W tym roku rejon E D K Sędziszów Małopolski ma do zaproponowania cztery trasy.
Dwie mamy zapętlone, bo Matki Bożej Sędziszowskiej trzydzieści cztery kilometry, Błogosławionego Romana Sitko czterdzieści dziewięć kilometrów i dwie trasy od do, czyli od Sędziszowa do Terliczki trzydzieści dziewięć i do Strzyżowa trzydzieści jeden kilometrów.
Droga Krzyżowa w ekstremalnym wydaniu rozpocznie się w piątek, dziewiętnastego marca od mszy świętej o dziewiętnastej w Kościele Farnym. Uczestniczyć w niej będzie można również online, a następnie wyruszyć w trasę z miejsca zamieszkania. Szczegółowe informacje i zapisy na E D K przyjmowane są do dwunastego marca na stronie internetowej e d k kropka org kropka p l.